Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć, jak nałożyłem mikrocement Perfect na stare płytki w łazience. To jest jedna z łazienek w wynajmowanych przeze mnie mieszkaniach. Właściwie najgorsza łazienka, dlatego długo myślałem o tym, jak w prosty sposób i tani ją naprawić. Gdybym chciał położyć nowe płytki, to tak naprawdę musiałbym skuć te stare, wywieźć gruz, później jakąś posadzkę samopoziomującą wylać, następnie położyć kolejne płytki i wziąć jakiegoś wykonawcę, oczywiście do tych płytek, zrobić fugi. No, myślę, że tydzień to by było mało, żeby tę łazienkę doprowadzić do porządku. Wymyśliłem mikrocement. Mikrocement można położyć na stare płytki. A więc zaczynamy od gruntowania specjalnym gruntem szczepnym Perfect. To jest właśnie ta gęsta substancja, którą Państwo widzicie. Następnie pędzlem aplikujemy ten grunt szczepny bezpośrednio na płytki. Musimy poczekać, aż wyschnie. Następnie nakładamy pierwszą bardzo cienką warstwę mikrocementu Perfect. Jak ta warstwa wyschnie, nakładamy kolejną, drugą warstwę tego mikrocementu. Czekamy, aż nam ten mikrocement wyschnie. Następnie szlifujemy mikrocement tak, żeby uzyskać gładką powierzchnię. Następnie odkurzamy powierzchnię i aplikujemy grunt Perfect. To jest taka emulsja gruntująca, takie mleczko. Też bardzo dokładnie aplikujemy. Następnie jak nam wyschnie ten grunt, aplikujemy lakier PUR, dwuskładnikowy lakier PUR. Małą puszkę należy wlać do dużej puszki, dokładnie wymieszać i wałeczkiem aplikujemy dwukrotnie lakier na naszą podłogę. No i tutaj Państwo widzicie, jaki powstaje efekt końcowy. Cały koszt inwestycji to jest 500 zł. Dziękuję Państwu za uwagę.